Subiekt Nexo Pro, kreator zleceń do dostawców w widoku Asortyment na wyczerpaniu. W wersji 55 dodano obsługę przetwarzania zamówień od klientów na podstawie kreatora, a do wersji 56 kontynuowano pracę, czego efektem jest powstanie w widoku Asortyment na wyczerpaniu kreatora zamówień do dostawców dla przetwarzania asortymentów. Po kliknięciu Utwórz do dyspozycji są trzy opcje. Należy wiedzieć, że ich użycie uruchomi kreator w różny sposób. Dla opcji Utwórz zlecenia dla wybranych asortymentów kreator weźmie pod uwagę tylko te towary, które zostały zaznaczone na liście. Dla dwóch pozostałych opcji program sam w kreatorze odfiltruje cały asortyment, który jest poniżej stanu minimalnego lub optymalnego i dla niego będzie tworzyć zamówienia do dostawców. Wybranie dowolnej opcji spowoduje wyświetlenie okna umożliwiającego wykonanie kompletacji. Po jej zapisaniu uruchomi się okno kreatora. Tutaj działanie jest wspólne, bez względu na wybraną opcję z menu Utwórz. W górnej części okna widoczne są zaznaczone wcześniej asortymenty. Należy pamiętać, że przy użyciu opcji dla stanu minimalnego lub optymalnego program zanalizuje wszystkie towary i zaprezentuje tylko te, które wymagają domówienia. Dostępne są tutaj metody ze słownika metod wyliczania zapotrzebowania. Są one uniwersalne i mogą być zastosowane zarówno w przetwarzaniu zamówień, jak i właśnie przy przetwarzaniu z widoku asortymentu na wyczerpaniu. Ich wykorzystanie jest analogiczne, przy czym występują pewne różnice wynikające z miejsca uruchomienia. Nie jest możliwe skorzystanie z niektórych parametrów. Przykładowo nie można wybrać opcji z wyróżnionego dokumentu, gdyż w tym kreatorze przetwarzane są asortymenty, a nie dokumenty. Uruchomienie kreatora spowodowało pobranie ilości bazowej, od której kreator rozpocznie wyliczanie. W przetwarzaniu zamówień od klientów były to ilości na zamówieniach. W module Asortyment na wyczerpaniu jest to zapotrzebowanie wynikające z zamówień, proform, faktur zaliczkowych, zleceń produkcyjnych, tu zapotrzebowanie na składniki przy zleceniu montowania oraz zapotrzebowanie na komplet przy zleceniu rozmontowania. Tę wyliczoną ilość bazową można teraz pomniejszyć o różne parametry, do których stworzone zostały informatory. W każdym z nich widoczna jest informacja dotycząca jego działania.
Wykorzystanie dostępnych tutaj parametrów różni się od kreatora używanego w zamówieniach od klientów, gdyż nie bierze pod uwagę tylko powiązanych pozycji, ale wszystkie, na przykład wszystkie pozycje na zamówieniach do dostawców, na zleceniach produkcyjnych montowania, rozmontowania, pozycje zrealizowane na zamówieniach od klientów. Dodatkowo można pomniejszyć zamawianą ilość o dostępną ilość w danym magazynie lub przy niezaznaczonej opcji rezerwację dostaw o stan ze wskazanego magazynu. W sekcji Powiększ zamawianą ilość można zdecydować, czy wyliczona ilość ma być powiększona, aby osiągnąć zdefiniowaną w poszczególnych kartotekach ilość minimalną lub optymalną. Kliknięcie OK spowoduje wyliczenie ilości i otwarcie standardowego okna kreatora zamówień do dostawców. Warto wiedzieć, że dla wyboru metody wyliczania zapotrzebowania w kreatorze można napisać własny plugin, który zrealizuje oczekiwania użytkownika.